A na początku to chcę <laughs> przywitać naszego przyjaciela, pana profesora Józefa Maroszka. I na wstępie my jako zespół, zespół, zespół Jałowianie, a właściwie Schola z Jałówki, zaśpiewamy tam ze trzy utwory i wówczas zaczniemy rozmowy na tematy historyczne. Także dziękuję.
Nie damy Boże szkoły, polski naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił trud, tak nam dopomóż Bóg. Bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył, krzyżacka zawierucha, wiedzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Śpiewacie nocy wiatr, tak za piękny świat, a serce tęskni. Oj, gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej. Właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, omyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, omyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie.
Jezus, tylko Jezus Panem jest. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Tak, to przyjmijmy pan pyta.
No właśnie, tutaj pani przyniosła to czasopismo, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, pismo parafii rzymskokatolickiej w Jałówce. Tu jest numer szósty, piąty. No bardzo to ciekawe, może byśmy tu do niego zajrzeli. Z życia Kościoła. A słowo stało się ciałem, wołanie o pomoc u bramy raju, a więc takie czasopismo duszpasterskie, choć pamiętam, żeśmy tutaj między innymi historia parafii w Jałówce. Może bym Państwu przeczytał, co tu jest. Z dawniejszych źródeł historycznych z siedemnastego i osiemnastego wieku dowiadujemy się, że na terenie obecnej parafii pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Jałówce od dawna szkła miały, yy, słabo widzę to,
Może zapalę światło.
istniały browary, wykonywano rudę z rzeczki, yy, łupianka i wytapiano żelazo. Ślady drugim takim źródłem jest zachowany w Bibliotece Uniwersytetu w Wilnie, w dziale rękopisów kronika. Kronika Kościoła Parafialnego w Jałówce z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego.
Matka Boska Ostrobramska. Od redakcji oddajemy do Twoich rąk drugi numer naszego pisma. Będzie on okazywał się co kwartał. Pracował, był moim pracownikiem, ja kierowałem taką Regionalnym Ośrodkiem Studiów i Ochrony Środowiska Kulturowego w Białymstoku. I był moim zastępcą. Pisał pracę i między innymi o kościele w Jałówce. To jest takie, wklepuje się w, no właśnie, ta Podlaska Biblioteka Cyfrowa, czy wklepie się biuletyn Przemienienie i wtedy będziecie Państwo mogli sobie każdy w domu przeczytać, nie, czy, czy odszukać jakieś.
Ja myślę, że nawet może później na stronach naszego stowarzyszenia.
Jeżeli Pani pozwoli, mogę pożyczyć? Ja to pożyczę i umieszczę w tej Podlaskiej Bibliotece Cyfrowej.
Właśnie po, po, potomek pana Gudela może nam jako tak słynnego człowieka coś tam nam powie. Ma jakieś może wieści.
Opisywanie wspomnień, które Państwo o swoich rodzinach, które tutaj, no, dramatyczna jest w ogóle ta ściana wschodnia i, i za nami to już no, jakby koniec świata następował, tylko te porastające brzuski na gruntach zostają, a
Na kościele.
i na kościele.
Panie profesorze, czy mogę?
Proszę bardzo.
Mama moja pochodziła z domu Salejów, z Zaleszan. Jak stracili, jak granica była, Zaleszany po tamtej stronie, póki wrócili tego, to mówiła, że słychać było, jak dzwonili w kościele, ale nie pójdziesz do kościoła.
Proboszczem ksiądz Jan Sewiołek. A to takie z rynku w kierunku do kościółka. Tu widzimy miejsce chóru i widzimy organy. Te organy właśnie są nieczynne. One zostały zniszczone przez Niemców w czasie okupacji. Pewne wiadomości tutaj też są ważne. Yy, może nie każdy czyta.
No to ładnie, ale
Bardziej, bardziej za czasów
Fajna brama była.
No jakie te drewniane były piękne te bramy.
Drewniana. Drewniane, nie? Fajna była. Język zostawił. Czy może i tak. No, było tak.
Wiesz, przy, przy trawniku, przy płotach i pochował, pochował, zostawiał.
Przycinać, przycinali tymi maszynami. Jeszcze pamiętam, że moje czarno
Skąd te liście były, dmuchał, złoto, złoto. Ja to się
Był drewniany i każdą robił dobrego.
i tam trochę zażartował, ale nie skończył.
I ten to
Przestaje. Nie, specjalnie to sprzątano, ogród śmieci.
to nauczyciel, ojciec, on, on to robił.
I on się cieszy, że się
Wyjeżdżał,
a potem lasy a później
Ponumerowane.
Dobrze myśli.
Ponumerowane.
Zawsze tak
Tyłu będzie modlić jeden raz.
A, a nie ma
Obywateli, od, do pocztu obywateli miasta mieszkających w nich, ale nie posiadających praw plebs. Plebs nie uczestniczył w tym. W Polsce ludność pochodzenia ruskiego mogła się starać o przyjęcie do prawa miejskiego dopiero po tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku. dwa tysiące czternaście dziewiętnaście Robert Kuler, Łukuć, ksiądz dziewiętnaście dwadzieścia dwa i obecnie od dwudziestego drugiego roku mamy księdza magistra teologii Marcina Hołodoka. W parafii jest siedmiuset pięćdziesięciu wiernych. W całej parafii, a kiedyś w Jałówce było dwa i pół tysiąca. Za dawnych czasów, gdzie ciocia opowiadała, to w Jałówce było mieszkańców cztery i pół tysiąca.
Dosłownie wiem, trzydzieści metrów różnicy może, może niecałe między. No on zresztą miał dwie żony i tak szybko poumierały, że
Razem pochowano?
Nie.